Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, siemano wam wszystkim. No i mamy, kochani, drugą niedzielę zwykłą. No, ale tutaj chyba nie pójdę tą dróżką, bo nie odśnieżyłem sobie, to jest nieodśnieżone. To pójdę sobie indziej. Którędy indziej. Tak, druga niedziela zwykła, rok A, bo mamy 3 lata, jeśli chodzi o niedzielę. Mamy rok A, B, C. No i teraz mamy rok A. Pierwsze czytanie mamy z księgi Izajasza, a nie, tędy też nie pójdę, ale pójdę tędy. Czytanie z księgi proroka Izajasza, mamy fragment drugiej pieśni o słudze pańskim, o słudze Jahwe. Pierwszą informację, jaką musimy tutaj sobie powiedzieć o tym czytaniu, no to to zdanie. Tyś sługą moim, ty jesteś sługą moim, Izraelu, w tobie się rozsławię. I to słowo Izrael, ten termin, tutaj prawdopodobnie pojawia się jako glosa, jako dodatek. Jako dodatek pewnego kopisty tekstu i prawdopodobnie w pierwotnym tekście tego nie było. Któryś z kopistów dodał właśnie ten termin, żeby nam no, prawdopodobnie troszeczkę lepiej uzmysłowić, cóż to, jaki to właśnie ten sługa jest, że to jest cały Izrael. Ale bez tego terminu, jako glosy, ten tekst by nabierał takiego bardziej tajemniczego charakteru i skoro ty jesteś moim sługą, w tobie się rozsławię, no to pytanie, kto jest tym sługą? No to właśnie tutaj w naszej interpretacji katolickiej od razu widzimy tutaj osobę Jezusa Chrystusa i oczywiście wszystkie te cztery pieśni o słudze pańskim. Możemy powiedzieć, że zwieńczeniem tych czterech sług, jednego sługi w sumie, tajemniczego, no to właśnie jest On, sam Pan Jezus, tak, we własnej osobie. <clears throat> Także On tutaj jest tą światłością dla wszystkich narodów. I się okazuje, że Pan Bóg pragnie zbawienia wszystkich ludzi. Nie wybiera sobie jednego narodu. Nie jest Pan Bóg ekskluzywny, że pragnie zbawić tylko nielicznych, ale pragnie zbawić każdego. Dlatego ma tego swojego wybranego sługę, który staje się światłością dla wszystkich narodów. To jest to pierwsze czytanie. Drugie czytanie mamy wstępnie, kochani, do pierwszego listu do Koryntian. No i zwyczajem starożytnym Paweł oczywiście, jak to się pisze listy w starożytności, najpierw się przedstawia, z kim on tutaj pisze, że ma tutaj jeszcze jednego brata Sostenesa, tak?
<clears throat> No i do kogo go pisze? No i oczywiście pozdrowienia, tak? Także tutaj wszystkie te elementy wstępu listu starożytnego, wszystkie tutaj są. No i do kogo pisze? No pisze oczywiście do kościoła w Koryncie, tak? Do tych wszystkich, jak to dokładnie jest, którzy zostali uświęceni w Jezusie Chrystusie i powołani do świętości. Tak? Którzy zostali powołani do świętości i uświęceni w Chrystusie. No i się okazuje, no bo no nie fajnie jest czytać cudzą korespondencję, źle jest to robić, ale się okazuje, że my również zostaliśmy uświęceni w Chrystusie <clears throat> i zostaliśmy powołani do świętości. To z powodzeniem i my ten list możemy czytać jako adresowany do nas. Także spoko, ten list również jest do nas, bo i my jesteśmy uświęceni w Chrystusie, powołani do świętości. Także również i ten list może nam przynieść korzyści duchowe. Jest pisany do nas. No i spoko. Trzecie czytanie mamy Ewangelię Jana i te perypetie wszystkie, które się dzieją i wydarzenia po chrzcie w Jordanie. Zobaczcie, kochani, jak liturgia logicznie jest ułożona w Kościele. Wszystko dzieje się po kolei i ta historia zbawienia jest nam przedstawiana właśnie etapami. Tak jak trzeba. Wszystko po kolei. Jest wszystko ułożone tak jak trzeba. Bez żadnych jakichś dziwnych wyskoków. Idziemy sobie po kolei, przechodzimy od jednego okresu do drugiego i wszystko jest ułożone. Bardzo to lubię w Kościele. Także tutaj mamy Jana Chrzciciela, który widzi przychodzącego Jezusa. Przychodzący Jezus jest pierwszy ten termin, czyli przychodzący. Przychodzący to powinien nam się kojarzyć z Jezusem z Apokalipsy, Erchomenos. Ten, który przychodzi. I w sumie też ten ruch i różnica pomiędzy Janem Chrzcicielem a Jezusem. Jan Chrzciciel stoi w jednym miejscu, a Jezus przybywa. Jezus przychodzi. Później tam będzie jeszcze peripateo, czyli że tak jakby krąży w tym miejscu. Ale to już jest inny termin, nie chcę nad nim się więcej rozwodzić. Chcę tutaj zwrócić uwagę właśnie na ten termin erchomenos, że Jezus jest przychodzący. Tak jak właśnie Bóg, który przychodzi. Nie jest tak, kochani, w naszym życiu duchowym, że to my przychodzimy do Pana Jezusa, to Jezus przychodzi do nas. To On wykonuje ten pierwszy gest, to On jest przychodzący. Ja ewentualnie, jeśli do Niego przychodzę, to tylko i wyłącznie z Jego łaski w odpowiedzi na to, co już od Niego otrzymałem wcześniej. Bo On jest pierwszym przychodzącym. Także my Panu Jezusowi łaski nie robimy, że przychodzimy do Kościoła. Wcale nie.
Bo odpowiadamy na to, co już żeśmy wcześniej otrzymali od Niego. <clears throat> Także to On jest pierwszy przychodzący do mnie. No i okej. Jan Chrzciciel mówi do Jezusa: oto Baranek Boży. I tutaj w tym terminie, być może dla nas już tak bardzo osłuchanym, bo Baranek Boży, przy każdej mszy świętej o tym Baranku Bożym słyszymy: oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Tu w liczbie mnogiej mamy w liturgii, tu w Ewangelii Jana jest w liczbie pojedynczej grzech świata. Ale do tego za chwilę przejdziemy. Baranek Boży. Dwa wydarzenia ze Starego Testamentu. Pierwsze, czyli noc wyjścia z Egiptu Żydów, kiedy to właśnie tego 14 Nizan o zmierzchu zabijają baranki <clears throat> i krwią tych baranków znaczą odrzwia i wtedy anioł śmierci nie ma dostępu do tych wszystkich domów, do tych wszystkich mieszkań, tam gdzie jest ta krew. Także tutaj ta krew barankowa oznacza jakąś ofiarę zastępczą, ofiarę wybawienia od śmierci, zbawienia. Także rzeczywiście tutaj te baranki zaczęły oznaczać ofiarę zastępczą i wybawienie. I drugie wydarzenie to jest Dzień Przebłagania, siódmy, jeśli dobrze pamiętam, siódmy miesiąc, 10. dzień siódmego miesiąca, kiedy właśnie jest Dzień Przebłagania i w tym rycie przebłagania, oczyszczenia mamy oczyszczenie świątyni. Oczywiście wtedy, kiedy świątynia istniała, jerozolimska, oczyszczenie świątyni dokonujące się krwią cielca, jeśli dobrze pamiętam. Później następuje oczyszczenie samego kapłana z jego grzechów i jego domu i to dokonuje się właśnie krwią z barana, jeśli dobrze pamiętam. Tutaj ten baranek pojawia się drugi raz. I trzecia ofiara, trzecie zwierzę ofiarne za całego Izraela. I tutaj chyba właśnie jest kozioł, tak? Za całego Izraela. <clears throat> Także tu, kochani, mamy znowu ten motyw krwi jako ofiary zastępczej, jako krew jako oczyszczająca z grzechu, tak? Jako ta substancja, która oczyszcza z grzechu. Także te dwa wydarzenia, kiedy słyszymy właśnie o Baranku Bożym, to powinniśmy pamiętać właśnie o tych dwóch najważniejszych wydarzeniach. Oczywiście jeszcze u proroków mamy ten motyw w kolejnej pieśni o słudze pańskim, tak? Że jak porównany jest sługa pański, kiedy doznaje tych wszystkich cierpień, porównany jest właśnie do owcy, tak? Jak owca nie ma wobec strzygących ją. Tak on nie otworzył ust swoich. No i tak dalej, i tak dalej. Także też te motywy u proroków się pojawiają, ale te dwa pierwsze, czyli noc wyjścia i dzień przebłagania, to z tą krwią barankową ten termin baranka Bożego jest związany nierozerwalnie.
No i okej. Skoro to jest Baranek Boży i tak nam Jan Chrzciciel go przedstawia, <clears throat> co dalej o nim wiemy? I on gładzi grzech świata. Grzech świata, największy grzech, kochani, w Ewangelii Jana, w ogóle jeden, jedyny grzech, jaki mamy w Ewangelii Jana, to jest właśnie niewiara w Jezusa. I ta niewiara w Jezusa jest tutaj pokazana jako główny korzeń grzechu. No i w sumie tak by było. Ja uczyłem się, że korzeniem grzechu jest pycha. Ewentualnie czasami ktoś mówi o chciwości. Ale nie, korzeniem grzechu, kochani, to jest niewiara w Jezusa. Bo tak jakbyśmy założyli, że no i tak powinno być. Jeśli ja z całego serca, z całej duszy, z całej swojej istoty wierzę w Jezusa, to ja już nie popełniam grzechu, tak? To ja nie popełniam grzechu. A jeśli popełniam grzech, to tak naprawdę, kochani, okazuje się, że ja wcale w Pana Jezusa nie wierzę. No bo jakbym wierzył, to bym grzechu nie popełnił. I już. A tu okazuje się, że ja po prostu nie wierzę. Nie wierzę w to, co Jezus powiedział, nie wierzę w Jego osobę. Za każdym razem, kiedy grzeszymy, kochani, to nie wierzymy w Jezusa. I rzeczywiście okazuje się korzeniem wszelkiego grzechu niewiara w Jezusa. Także tutaj Jezus przychodzi, żeby z tego świata, który sprzeciwia się Jemu, bo pamiętajmy, że świat w pismach Janowych ma negatywny wydźwięk, z tego świata, który sprzeciwia się Jezusowi, sprzeciwia się Bogu, wszyscy ci, którzy pragną w Jezusa uwierzyć, przychodząc do Jezusa, mają ten grzech odpuszczony. Ich grzechy są odpuszczone. Ten główny grzech niewiary w Boga jest odpuszczony. Także spoko. Także spoko. <clears throat> Dalsze motywy. Jan przedstawia się jako świadek. Świadek Jezusa, który jest Mesjaszem. Mesjaszem, mężem nieznanym. I po dwakroć Jan to powtarza, że ja go wcześniej nie znałem. Ja go wcześniej nie znałem. Także tutaj mąż nieznany, Mesjasz, Syn Boży, później ten termin się pojawia na samym końcu, no i Baranek Boży. Także te cztery motywy mesjańskie się pojawiają tu w osobie Jezusa i Jan świadczy właśnie o Jezusie w taki sposób. <clears throat> Te cztery motywy, czyli Baranka Bożego, męża nieznanego, człowieka, na którym spoczywa Duch Święty, no i oczywiście Syna Bożego. Te cztery motywy będą później rozwijane w trakcie Ewangelii Jana, ale to już o tym nie będę tutaj więcej mówił. No, także spoko. Jan Chrzciciel jest pierwszym świadkiem Jezusa. Tych świadków w Ewangelii Jana mamy więcej. Świadkami Jezusa kto jeszcze jest? Bóg Ojciec, Mojżesz i prawo i czyny, których Jezus dokonuje. Tak? Także tutaj mamy tych świadków licznych.
No i okej. To, co nam pozostaje, słuchając tego słowa, słuchając Jana Chrzciciela? No, odpowiedzieć z wiarą na to słowo. Skoro Jan Chrzciciel mówi, ja to widzę, ja widzę, że to właśnie na nim spoczywa Duch Święty i on będzie chrzcił Duchem Świętym, ja to mówię, zostałem posłany, żeby to powiedzieć, no to mamy w to uwierzyć i mamy to przyjąć. Także, kochani, z wiarą to przyjmujmy. Jeśli z wiarą przyjmiemy Jezusa, to nie ma problemu, Jezus odpuści nam nasze grzechy. Także wszystkiego wam Bożego i narka. Siema.